Czemu mnie bijesz? Ja chciałem, żebyś przeczytał, ty kur...
Ej, to...
Żartowałem, no, nie, nie, żartowałem, żartowałem.
<laughs>
Dobra, ogólnie to tak. Weź tu, chodź tu. A!
Zregeneruje nas?
Jesteś?
Tak.
Dobra, czekaj, podejdź tu. Tam musisz się patrzeć. Jak na takich filmach starych. To ja zaczynam czy ty?
To chyba nie.
Czekaj.
Co ty robisz?
Yy, no ty...
Po co ty to <laughs> niszczysz?
No poczekaj. Są rzeczy ważne i wa... No ty...
Pomogę ci.
O, dzięki. Nie. <laughs> Do...
Aha! Niszczysz mapę!
Ej! O! Ale jest...
Lucky Bloki cztery.
Ale jest na trzech! Ale jest dwóch! Jest... Jest na dwóch!
<laughs> No tak, widzę.
Są dwa tory! Szybko wybuduj tor!
No już.
Jakie... <laughs> Gdzie ona tam była? Ej, bo jestem over, do, dobra. Survival. Ej, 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 chill, man.
Jeszcze nikt nie wygrał.
No jeszcze nie, dobra. A ty kurna. Ej, ale dobra, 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 chill, man, chill. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, ej, ej, ej. No czekaj. No, a ja mam...
<laughs>
<laughs> Dobra. Albo spam po... A. Nie, bo już mam. No czekaj, to ustawię tutaj.
Dałem tu spawn pointa.
Albo nie, jeszcze nie. A gdzie ty jesteś?
Na złotych, na złotych trzeba.
No tak, wiem, że na złotych to przecież jest proste.
No.
<laughs> Dobra, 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 chodź tu, chodź tu. Wita, witamy.
Witam.
O. Na pierwszych takich blokach.
Pierwszych i ostatnich?
Ej, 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 chill. A dobra, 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 dobra. Prze przedstaw jakie mamy może.
Nie, no żartuję. E, pff, s- mm.
Mmm, asychum. Paketą. <laughs> Ej, bum, bum.
I- Już, już, już mówię. Mamy Morpheus Lucky Block. Następne Hit Lucky Block. Potem mamy Energy Lucky Block. Następnie Wind, wiatr, wiatrowe. I jakieś Avarita. Avarita Lucky Blocks.
Nic nie zrozumiałem z tego, mam nadzieję, że wy też.
Wygla...
To nie tak. Aha.
Okej, okej.
Dobra, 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 czekaj.
Błąd mapy, błąd mapy.
A, dobra, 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 bo y, stworzona przez... Aha, bo to jeszcze nie, dobra. Mapa stworzona przez Kapika jeden cztery zero trzy.
Z Karpika. Tak.
No, przeczytaj.
To...
<laughs> Ej, ej, bo nie przeczytałeś.
To nieistotne.
A co to tam pisała? A. Czekaj. A nie, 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 czekaj, czekaj. A co tam pisała? Ej, bo tych nie przeczytaliśmy, ominęliśmy chyba te zasady. Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, jestem pomarańczowy, tak?
Na miejsca.
Ale nie, czekaj, czekaj, bo nie wpisałem.
Tak. Czego?
PowerPointa. Dobra. Kto li... Ej, ej, ej! Coś ci tak się pomyliło chyba, na żółtym zaczynamy.
Sorry.
No właśnie ty. Ej, bo jestem głodny. Weź jakiegoś kepsika zamów.
Hm. A to, a to może z Lucky Blocka dostaniesz.
No dobra, to czekaj.
Jedzonko.
A kto licza? To, na, to obydwaj lic, lic, liczymy.
Trzy.
Nie, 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 nie pisz tak.
Dwa.
Nie, nie, dobra. Aha, dobra, już pobiegłem.
Jeden. <laughs> Poszli.
Aha, dobra, już poszli, dobra.
Dobra. Skrzynka. O, mam żarcie.
Ej, dobra, dobra, G G, dobra, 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 dobra.
<laughs> Ja mam żarcie.
Dobra, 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 wiesz co, wiesz co, chyba to był najgorszy pomysł w moim życiu. Ała!
Nie.
Ej, bo stan nudności, dzikawinka.
Ja lecę dalej. Zbroja dla kunia. O, kur...
Aha, bo, bo my lecimy. Ej, dobra, już mam jakąś... Morbius Spear.
Ej, a, a game rule jakiś czy bez? <laughs> Yy,
On to jest ziom ryja. Zobacz, co mam.
włączymy dzień. Co masz? Co to?
Dzida.
Dobra, to mnie zabije już.
A, czekaj, a mogę...
O, to strzela!
Ej, co jest? Kur... O!
Aha! On różnymi strzałami strzela. Dobra.
A to jest dzida. O! Okej.
Ej, chyba dajmy ten peaceful, co?
Nie, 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 <laughs> spokojnie, nie jest na moim torze.
No ja teraz nie.
Nie jest na moim torze, to jest git.
Aha, dre ej, chcesz trochę drewna? Mam kwiatek!
Nie, nie. Ej, bo to mi się w sumie przyda, ty.
Fortuna. O, czerwone pochodnie.
Co ta widmowa też.
<gasps> Hełm! <gasps> Dobra.
A ja nie wiem, co mi się... Dobra, nie, nie. O, dobra, już się schował.
Dobra.
A tu? Jest tam mam tą dzidę.
Dobra.
No, dwie dzidy mam. O. O kur...
Wiesz, jaki mam zarąbisty hełm?
O, dobra, ej, przydałby się pismo, wiesz, przydałby się.
Okej.
Nie, nie, mogłeś nie, nie mogłeś nie dawać. Żartowałem z tym pismem.
Sorry, sorry, dobra.
Ej.
Expo. <laughs> Jajko.
Ej, bo mnie coś dusi! Aha.
<laughs> No bo ci potkę rzuciłem.
Aha, dzięki, stary.
<laughs> Luz.
Bo robię kwa... O nie, teraz pokażę, no właśnie tak, no ja pier...
Jak, jak ci idzie parkour? <laughs> Ty.
<laughs> Nie, nie, dobra, spokojnie. Spokojnie, bo zaraz będziemy dawać peacefula, kiedy chcemy i wtedy nie będzie trudności.
Nie, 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 już nie żyję, już nie żyję, spokojnie.
Tak, tak, zaraz ją dzidą, dzidą, dzidą ją zaraz.
A jeszcze jeden żyje.
O kurna! Ej.
Musi, traf go, odbij strzałę.
A to jest ten!
No.
Się liczą dwa punkty, nie? Chyba. Kto wygra wojnę?
A, u góry spawn pointa.
I kto wygra wyścig, czy nie? O to chyba chodzi.
No.
Ej! Nie! Masz dzidą!
Ale jestem mierną szmatą tego parkura.
O ty ku... Aba umarłem.
Zabij tego gasta. A bo dobra, on se odfrunął, to... Kurde no. On se poleciał. Jest chyba... A, masz fajne buty.
No mam jakieś takie szybkości.
Wiesz, wiesz jakie ja mam O P hełm? Bracie.
Dobra, tak, tak.
<gasps> O, jeszcze was tu brakowało.
Dobra, jestem. O, i tu spawn pointa trzeba wpisać.
O kur...
Ej, spawn pointa, spawn pointa tam musisz na żółtym chyba.
Ogień się pali, a my nadal tacy mali.
Bo tam było chyba tak w zasadach.
Ogień się pali.
No właśnie widzę.
Tak było.
Dobra, uwaga, otwieram ty.
Muszę gasić.
Nic się stało.
Ale zginę.
O! A to jest jakieś gówno. Tu takie bloki kolejne.
Magma.
Ej, ogień się pali, a tylko jeden. Ej, mam chill, ty!
To są same pechowe jakieś.
O!
A zwykłych nie daliśmy.
Ale nie, zwykle to wiesz, nic nie mają.
Albo nie. No co to jest?
A to są gówno jakieś.
Drugi Lucky Block i ogień. Aha, no i Firebob. Co to jest? Co to jest?
Dobra, już się...
Ała!
<laughs> Chyba G G, co?
<laughs> Zrzucił mnie.
Czekaj, buch?
Zrzucił mnie.
A zabiję ci go.
Ej, nie, bo on mi zaraz rzuci coś. Ty mi czymś zaraz tu strzelisz. No nie! No i...
Ej, zabiłem gosta!
Dobra, ale jest w pajęczynie, już nie musisz nic robić.
No nie muszę, nie muszę, ale chcę. <laughs> O ja! Ej, ta różka, ona respi te potwory.
Ona wszystko robi.
Tak?
No tak, no ona strzela
Ej, ej, ale... Dobra, czekaj. Albo nie, dobra.
różnymi rzeczami.
Żeby nie było, że oszukuję. Buch, buch.
Więc ty już... Ty już jesteś...
Buch, buch, buch.
Ty już jesteś...
Buch. Dobra, i ta spam point, tak?
Ty nie!
<laughs> Co się stało?
No
<laughs>
<laughs> Zamknęli.
Klatkę jebło.
No i za... No i się zrespiłem na dole, bo miałem spawn pointa tam, gdzie się ta studnia zrespiła.
Aha, gdzie jesteś?
Lecę na górę.
A bo ja mam mały render distance w ogóle.
Ja mam dwanaście chyba. Spawn point.
<laughs> Ja tam się... O, i teraz widać coś, tylko się...
Jakie ja mam śmieci weku.
Ja też. Ej, te...
A nie, dobra, w sumie.
A może te zielone są lepsze.
Uuu, diamond!
Bart Sword.
<gasps> To, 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 to. Dawaj to.
Double Energy. Absorpcja pięć.
Co to? Ej, Lucky Block jest u góry. Muszę to skopać.
Ja pierdzielę, jakieś śmieci.
A ja mam Lucky Blocka u góry.
No co to są za śmieci? O, o no po co ja mam?
No, no mega Lucky Block, nie? Naprawdę.
<laughs> A ty nie masz takich kurna. Ej! A dobra, myślałem, że coś się...
O dobra, mam czym bić chociaż już.
Nie!
Co się stało?
Eee, no jabłuszka, papa.
<laughs> Nie, nie! Dobra, jestem pechowym śmieciem.
<laughs> Świruchem, świrki.
Co to jest?
Chyba jak tam skoczyć? No kur...
Lucky Energy Pod. O! <gasps> Regeneracja dwa na pięć minut.
Ale gówno.
No nie! O Jezu, ten parkour. S za pierwszy.
Ej, nie, ten pa...
Spawn point? <laughs>
Ej, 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 ej. Się wczytują te na serwerze.
No zwykłe jabłka.
O, to ktoś inny by musiał wtedy zakładać serwer, na przykład Adwi. Hop. Hop. Dobra. Ej, jak to, jak to zrobić?
A widzę, że są ścinki, no.
Jak to...
Ze sprintem.
Jak... Dobra, kurde, gościu.
A, no. Ej, Lucky bloki się nie otwierają.
I... Ej, coś za tobą jest!
<laughs> Aha. Myślałem, że się nie otwierają. Perełki.
E, aha, bo ja wykopałem, tak?
Co to? Jumbus sześć. Nie, Speed sześć, Jumbus dwa.
No nie wiem, chociaż diamenty sobie wezmę, nie?
Aha, strzały.
O, o! Co to? Ej, ej, ej! No i co, ja tak mam wejść tam do góry?
<laughs> Aj, aha. <laughs> No to mega.
Emeraldy, ale gówno. Oj!
Ole się... Ej, coś leci.
Ej, ej! Kury! Kury latają! Kury latają!
<laughs> Widzę.
O, air boots! O! Kwiatuchy? Dobra, nie chcę tych śmieci. Co to? No kurna, co to jest? Same kwiaty, jakieś kurna gówno.
Uś.
O, o.
Nie trafiłem.
Dobra, czekaj. Iś!
No, dawaj, dawaj.
O tak!
E, co?
Dobra, spawn point.
Teraz ja?
Dobra, to, to najlepsze chyba, nie?
Dobra, ja tu będę siedział godzinę na tym skokiem.
<laughs>
<laughs>
Czy to proste? O, nice.
O, dobra, rzeczywiście.
Dobra, uwaga.
I teraz zadyma będzie.
Żelazo. Co się dzieje?
Bez kitu, będzie zadyma.
<laughs> Ej, nie mogę strzelać?
<laughs>
Strzelałem.
Dobra, oni nie giną!
A bo nie, nie mam strzał.
Oni nie giną!
Strzały potrzebuję. Oj. Szybko strzał.
Wyjazd na dół. A dobra, rzucę ich po prostu.
A nic się nie dzieje z moich lucky bloków. Nie wiem, czy to jakiś lag, czy...
Nie ma laga.
Ej!
A, po prostu takie szczęście?
Na dół.
O, o! Ej, dobra, mam tego, patrz, co to jest?
A też go miałem.
Ej, zniknął. Albo go zabiłem.
Ale gówniane, ne?
O, dobra, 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 ała, nie.
Przepraszam. Ale co teraz polatasz trochę.
Teraz sobie damy, nie?
<laughs>
Czekaj, dobra, ominąć te skurkowańce. Dół!
Ej, dobra, z tych lucky bloków nic nie...
<laughs>
Wither Tick? Dalej do przodu! Kopać! Złoto! Dobra.
No puśćcie mnie!
Sigma.
Nic wam nie zrobiłem!
Ja przeszedłem.
Zostawcie mnie!
Ja przeszedłem.
Nie!
Ale... <laughs> Wither!
Baltazar Gąbka! Baltazar Gąbka.
jeden zero dla mnie. O, bije, Wither bije tych.
Ja mogę tej potki nie pić, ona jest jakaś popierdzielona, ale dali mi mining fatigue! Nie mogę kopać takich bloków! No kurwa!
<laughs> Ale se idziesz.
Buch! Buch! To nic nie robi!
A to...
Aha.
Pomógłbym ci... O kurde! Wyś! No cwaniaku!
Dobra, dobra, zajmij go, zajmij go.
Dostał. On się leczy!
Ale on zabił chociaż te... Dobra.
Ja ci pomogę.
Nie, no proszę cię! Znaczy pięć minut mam! To nie jest pomoc! <laughs> Debilu!
<laughs>
Nie mogę kopać!
Ej, ja też nie mogę kopać!
Mining fatigue!
<laughs> Ja też nie mogę kopać.
Fat, fatka kowacza.
Przez pięć minut. Ej, <clears throat> dam ci ten, perełki.
Nie, nie, spokojnie, mam dwa jeszcze lacki dla...
Ma, ma, rzuciłem ci perły tam. Mam pół serca.
Dobra, je, ostatni. Żelaza, dobra, jasna. No!
<laughs> Mam drewno, ja sobie coś skraftuję.
Kop się, dobra, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Dobra. Dobra. Tepek.
Nie mogę! O, dobra, czekaj, pozwól mi, bo ja naprawdę nie mam nic.
O. Ja sobie coś pokraftuję. O.
O.
<laughs> Okej.
Jaka cisza. A czekaj, to nie jest lepsze? O, dobra, chyba wiem, co jest lepsze.
Na pewno robię to.
Oj.
Czy on tu leci?
Nie wiem.
Nie. Na pewno zrobimy tak, tak.
Co jeszcze mi brakuje? To. Dobra!
O. Masz, idź do endu.
Wiem, co muszę zrobić.
Kurde. Czy mam dwanaście bloków? pięć bloków złota, znaczy tego.
Dobra, sprawdzę, czy jest twierdza.
<laughs> Sprawdź, sprawdź, no.
Czekaj, to jest lepsze czy to?
Chcesz tarczę?
To jest lepsze. Ja mam przecież.
Aha.
Aha, widzę, że ty też nie masz chyba za, za dobrych rzeczy.
No nie. Nie, za, mo mogę ci pokazać mój hełm. Masz. Zobacz co enchanty.
Pokaż. <clears throat> No fajny, fajny.
Ej!
A dobra, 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 masz, masz. A może czekaj, muszę sprawdzić, zanim zaczniemy.
<laughs> On ma speeda jakiegoś.
Zanim zaczniemy.
A ma plus dwadzieścia pięć speed. Dlatego tak szybko biegam.
Aha, no dobra, to to nie. A może, a jakby zrobić... Fatyka...
Okej.
No dobra. No to co, chyba się zarabijemy, nie?
O! <clears throat> No tak. To raczej nie inaczej. A co? Aha. Ja jestem gotowy.
No, nie chcę tego mówić, ale ja chyba... Wider też jest gotowy chyba. Ja to chyba gotów jestem.
Ja też.
A to to nie, nie bije? No dobra, to chyba trzeba po klasik... klasikiemu.
Mam jump boosta na trzy minuty. O kurde.
A właśnie. Ej! O o.
Co? Co?
O ja pier...
Co?
Dobra, lecimy, walka! A, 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 a,
Co jest? Co jest?
a, a, a. Buch, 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 buch.
No co jest to?
A, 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 wygrałem! Chyba, chyba plus dwa punkty, co?
Co ty masz za miecz?
Wygrane. Dobrze, easy peasy, taka łatwiutka gierka.
Jeden, jeden.
Aha, okej.
Co? Przecież ty tu wchodziłeś normalnie, ty jesteś teraz niewidzialny, wszystko.
Okay. Jestem powalony!
Co ty masz za miecz?
Bijemy się?
No.
A poczekaj chwilkę. Dobra, bijemy się!
Aha, jeszcze.
Aha. To jest mój koń przecież. Ba bitka!
Ja pier... O! Ty masz tornsy jeszcze.
Nie.
Baltazar Gąbka!
Jezu!
<laughs>
Uuu, to musiał boleć.
Ej, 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 nie!
Uuu, to...
Czemu to tak boli mnie?
<laughs> Ech. Czy ty masz złote jabłka też? E.
E, no może mam, może nie mam.
Wiem, że masz. Ja pi... <laughs> Dobra, wygrałeś.
Kościół!
Kurde. Perła?
Dobrze!
Dobra, nie no, wygrałeś. Za dobre itemy.
<laughs>
Co ty masz za miecz? Pokaż mi ten miecz.
E, no taki słaby mam.
<laughs> Aha, <laughs> dobra.
Ja mam tylko jakieś potki powalone. Absorpcja osiem? Nie. cztery to było. Niewidzialność, odporność, ognioodporność. A nie byłem taki ten.
Ciebie.
A... Ja nie byłem taki mocny. Bo ja prawie umarłem raz, tylko ja zapierdzielałem szybko.
Na cztery... No. No.
No dobra, chyba... <laughs>
Clear małpa A.
Ej, no chciałem popatrzeć, jakie rzeczy mam jeszcze, ty.
<laughs> Sorry. A to był ogólnie jeden.
Aha.
Drugi to już był taki for fun.
No i ciekawe, teraz zmieniamy zasady podczas gry i się przegrałem.
No, no, no nie no.
Jakbyś wygrał, to by było razy dwa. No, wygrałem dwa razy, a ty co?
<laughs> Nie.
Jeden raz wygrałeś ten wyścig.
Nie.
<laughs>
Nie, nie, nie. Sam mówiłeś przed tym, że liczy się wyścig i...
Nie, nie pamiętam. Wiesz co, ja mam bardzo słabą pamięć.
No ja pamiętam.
Mogłem zapa...
<laughs>
Pene... A.
No.
Dobra. To pierwszy wyścig chyba uznałem za zaliczony. Przeszliśmy go w osiem minut.
O kurde, szybko poszło.
Nie, nie, żartuję, żartuję, żartuję. Nie wiem ile, sprawdzam.
Za krótka mapa.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Ta krótka mapa, ale taki pierwszy to chyba git.
O kurde. No tak.
Dobra. Ja mam, ja mam dla ciebie prezent.
To był testowy.
Nie, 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 nie bij, nie bij. A dla ciebie prezent za przegraną.
No. No.
Za przegraną masz zdrowego królika.
<laughs> Dzięki.
Ej, a czemu go nie wziąłeś? A ja, a ja biorę ciasto.
Zjadłem go.
Wygraną. Ej! Opieprz się od mojego ciasta.
Nie ma ciasta.
Ej! Ile żarła masz, co ty?
<laughs>
Dobra, to pa.
Co te króliki jakieś nafidowane są?
A nie.